Witajcie, kochani. Nazywamy się Piotr i Ewangelista. To są nasze zakonne imiona, bo jesteśmy karmelitami. Chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnym naszym niezapomnianym spotkaniu ze świętym Józefem, które miało miejsce w roku 1584. Mieszkaliśmy wówczas w klasztorze Los Mártires w Granadzie. Naszym przełożonym był ojciec Jan od Krzyża. Był on zarazem spowiednikiem w klasztorze sióstr karmelitanek. Tego dnia, nie mogąc zjawić się u nich, by je wyspowiadać, w zastępstwie wysłał nas do sióstr z posługą sakramentalną. Gdy wchodziliśmy na Plaza Nueva, jakiś człowiek wyszedł nam naprzeciw. Był dość wysoki. Miał jasną karnację i siwe włosy. Liczyć mógł około 50 lat. Ubrany był na czarno i miał bardzo zacny wygląd. Podszedłszy bliżej, stanął między nami i zapytał: Przepraszam szanownych ojców, czy mogę wam zadać jedno pytanie? Słyszałem, że w waszym zakonie żywicie wielkie nabożeństwo do świętego Józefa. Jeśli to prawda, to wyjaśnijcie mi, dlaczego tak się u was dzieje? Zmieszani tym pytaniem, zastanawialiśmy się przez moment, co odpowiedzieć naszemu nieznajomemu. Piotr zaczął mu tłumaczyć. Dzieje się tak dlatego, że matka Teresa od Jezusa jest bardzo oddana świętemu Józefowi, gdyż on mocno ją wspomaga w jej fundacjach i zyskuje dla niej wielkie łaski od Jezusa. Stąd też klasztory, które zakłada ona i nasz ojciec Jan od Krzyża, noszą imię opiekuna Jezusa i oblubieńca Maryi.
Po tych słowach spojrzeliśmy na nieznajomego mężczyznę. Widać było po nim, że jest zadowolony z naszej odpowiedzi. Po chwili milczenia zwrócił się do nas tymi słowami. Popatrzcie na mnie uważnie, a zwłaszcza zapamiętajcie moją twarz. Usilnie was proszę, nadal obdarzajcie wielką czcią świętego Józefa w waszych klasztorach, ponieważ o cokolwiek go poprosicie, on wam zawsze tego udzieli. Po tych słowach tajemniczy mężczyzna zniknął nam z oczu, jak Jezus zniknął z oczu dwom uczniom w Emaus, gdy zasiadł z nimi do stołu. Wróciwszy do klasztoru, od razu udaliśmy się do przełożonego i opowiedzieliśmy mu o naszym spotkaniu z tajemniczym nieznajomym. Zacytowaliśmy też słowa, które usłyszeliśmy od niego. Nasz przełożony, czyli ojciec Jan od Krzyża, zaskoczył nas swoją odpowiedzią. Ze spokojem wyjaśnił nam. Drodzy moi współbracia, otrzymaliście od Boga wielką łaskę. Rozmawialiście bowiem ze świętym Józefem. Słyszeliście jego głos, widzieliście jego twarz. Dziękujcie mu za to nieustannie, bo ja nie jestem godzien tej łaski, gdyż nie żywię do niego tak wielkiego nabożeństwa. Zatem muszę natychmiast poprawić się. Dziękujemy Ci, święty Józefie, za to, że objawiłeś się dwóm ojcom karmelitom w Granadzie i przez nich zachęciłeś świętego Jana od Krzyża, by Ciebie czcił i z ufnością wzywał Twojego wstawiennictwa. Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, módl się za nami.